Lekka, zdrowa i pachnąca świeżymi ziołami jest ta sałatka warzywna w stylu śródziemnomorskim. Tak prosta w przygotowaniu, a tak przeuroczo przesmaczna. Cukinię kroimy na pół plastry o grubości około pół centymetra. Pamiętamy, by wybierać jak najmniejsze cukinie, bo takie są najsmaczniejsze. Bakłażana kroimy na pół plastry o takiej samej grubości, jak wcześniej pokroiliśmy cukinię. Dużą blachę do pieczenia spryskujemy olejem lub oliwą. Rozkładamy na niej kawałki bakłażanów. Wsypujemy odsączoną ciecierzycę z puszki. Dokładamy pokrojoną cukinię. Doprawiamy niewielką ilością soli i spryskujemy olejem lub oliwą. Wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 230 stopni i pieczemy przez 15 minut. Wyjmujemy, odstawiamy na kilka minut, by warzywa odparowały. Mieszamy i wstawiamy ponownie do piekarnika na następne 15 minut. Upieczone warzywa odstawiamy do całkowitego wystygnięcia. W czasie pieczenia przygotowujemy pozostałe warzywa i zioła. Obranego, najlepiej gruntowego ogórka kroimy na kostkę o boku około pół centymetra. Oczywiście możemy użyć też ogórka szklarniowego. Dużego pomidora kroimy na niezbyt małą kostkę. Małą, czerwoną cebulę kroimy na cienkie piórka. Jeśli nie przepadasz za surową cebulą, możesz ją upiec razem z warzywami lub po prostu pominąć. Kilka gałązek bazylii i natki pietruszki kroimy na kawałki, następnie bardzo drobno siekamy. Do upieczonych warzyw dodajemy pokrojone pomidory, kawałki ogórka. Wsypujemy piórka cebuli. Nie zapominamy o aromatycznych ziołach. Wszystko spryskujemy sokiem cytrynowym, polewamy oliwą. Doprawiamy solą i świeżo zmielonym czarnym pieprzem. Delikatnie mieszamy, przekładamy do miski do serwowania.
Z czym jeść tę sałatkę? Moim zdaniem żadne dodatki nie są potrzebne. Jest tak pyszna i aromatyczna, że można do niej ewentualnie, ale ewentualnie podać lekko czosnkowe grzanki. A Ty, co myślisz o tej sałatce? Napisz w komentarzu. I oczywiście ją zrób, bo moim zdaniem jest fenomenalnie pyszna i zdrowa. Życzę smacznego i uśmiechy wysyłam. Grześ z MniamMniamPL.